Na barierce się pod... O! Paliwo! Paliwo poszło, na barierce się podniósł i poszło paliwo. Chuj, no co? Tylko żeby teraz nikt nie zapalił tu czegoś. Dawaj, dawaj, nie, teraz to musisz teraz raz, bo jak się zapali, kurwa, to będzie lipa. Teraz trzeba go zabrać stąd.
Ale to nie w tą stronę.
Dawaj do tyłu śmiało, bo ktoś rzuci peta, kurwa, i nie będzie auta. I tak zbiornikowi już nie pomożesz.
Trasa teraz dzwoni. Ja pierdolę. Katastrofa. Tam trzeba zawahać tu z tej strony.
Teraz to trzeba ją wyciągnąć z tego, bo zaraz, kurwa, się zapali. Teraz to, kurwa, ciągnij, żeby to auto nie stało na kałuży, kurwa, benzyny. Kurwa, dawaj, dawaj, dawaj auto! Ruszaj się, lawetą ruszaj! Ruszaj lawetą, ruszaj, kurwa, lawetą, szybko! Ruszaj, kurwa, lawetą, ruszaj całą, zostaw ten najazd, dawaj do, lawetę do przodu, kurwa! Ja pierdolę, człowieku, wiedziałem, no! Dawaj lawetą do przodu, już chuj! Lawetą ostro, kurwa, ostro, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj! No dawaj do przodu, kurwa! Dawaj do przodu, kurwa, do przodu! Dawaj, dawaj, śmiało! Już chuj! Już po samochodzie.